Zadanie dwudzieste piąte. Podstawą ostrosłupa prawidłowego trójkątnego A B C S jest trójkąt równoboczny A B C, czyli ten trójkąt tutaj znajduje się w tym miejscu. Pole ściany bocznej ostrosłupa jest dwa razy większe od pola podstawy. Wysokość S O, czyli tutaj to jest ta wysokość, którą tu widzimy, tego ostrosłupa jest równa sześć. Zresztą tak jak tutaj przedstawiona na całym tym rysunku. Dokończ zdanie, wybierz właściwą odpowiedź spośród podanych. Wysokość ostrosłupa poprowadzona z wierzchołka C do ściany bocznej A B S, czyli tutaj chodzi o tę ścianę boczną, a wierzchołek, który znajduje się tutaj, jest równa. No i tutaj w pierwszej kolejności na pewno do-, przydałby się nam tutaj dodatkowy rysunek pomocniczy. Ja już nie będę rysowała nowego rysunku, tylko przekształcę dodatkowo ten rysunek, który mamy tutaj. I to, co zrobiłam, to narysowałam na trójkącie A B S, czyli na tym trójkącie, który jest ścianą boczną, wysokości wszystkie trzy tego trójkąta. I teraz my poprowadzimy wysokość z wierzchołka C. Tutaj generalnie cechą charakterystyczną jest to, że w ostrosłupie wysokość tutaj będzie padała na pewno na miejsce przecięcia się wysok-, wysokość, inaczej powiem, wysokość całego ostrosłupa będzie padała na miejsce, na punkt przecięcia się wysokości boku. Czyli tutaj w ten punkt, który mamy tutaj, ja go tutaj sobie zaznaczę w ten sposób, na ten punkt będzie padała wysokość opuszczona z wierzchołka C. Chodzi tutaj o wysokość, jeszcze raz powtórzę, całego ostrosłupa. Ja ją tutaj narysowałam kolorem zielonym i podpiszemy ją sobie literką H. Może tutaj zrobię inaczej, ją podpiszę zielonym kolorem. Być może dzięki temu tutaj będzie większa jasność. I aby bardziej zobrazować Ci sens tego zadania, wyobraź sobie, że ten ostrosłup, który mamy tutaj w tym miejscu, odwracamy w taki sposób, że ten ostrosłup będzie stał na boku A B C. I wtedy będziemy szukali w takich okolicznościach właśnie wysokości takiego ostrosłupa. No i teraz na tym etapie możemy już wyznaczyć długość wysokości ostrosłupa opuszczonej z wierzchołka C. Musimy pamiętać o tym, że niezależnie od tego, jak ułożony jest ostrosłup, czyli na którym boku stoi, to jego objętość zawsze będzie taka sama i to jest nasze kluczowe założenie. W zasadzie nie założenie, tylko kluczowy fakt. I teraz jeżeli chcemy wyznaczyć objętość ostrosłupa, to musimy tutaj skorzystać z następującego wzoru. Przez liczbę jedną trzecią my musimy przemnożyć pole podstawy i to jeszcze przemnożyć przez wysokość. Przy czym my nie znamy pola podstawy, w związku z powyższym opiszemy to pole podstawy jako x. I na tej podstawie możemy zapisać, że objętość to jest jedna trzecia x razy wysokość.
Z treści zadania wiemy, że wysokość jest równa liczbie sześć. W związku z powyższym objętość to będzie jedna trzecia x razy sześć. Przeniosę teraz rozwiązanie tutaj. W związku z powyższym objętość to jest nic innego jak dwukrotność x, czyli dwukrotność pola podstawy. Z treści zadania wynika, że ściana boczna ma pole powierzchni dwa razy większe od podstawy. Co za tym idzie? To znaczy, że pole trójkąta A B S będzie równe dwa razy x. Jeżeli potraktujemy w tym momencie ścianę A B S jako podstawę tego ostrosłupa, to opuszczona na nią wysokość z wierzchołka C musi być na tyle długa, by objętość bryły w dalszym ciągu była równa dwa x. Co to znaczy? To znaczy, że dwa x jest równe jedna trzecia razy dwa x i razy wysokość opuszczona z wierzchołka C. To znaczy, że tutaj będziemy mieli dwa x, które jest równe dwie trzecie x razy wysokość opuszczona z wierzchołka C. I teraz co możemy dalej zrobić? W dalszym ciągu możemy tutaj przekształcić to, co uzyskaliśmy w tym miejscu, czyli możemy przekształcić równanie, które mamy w tym miejscu. Ja w pierwszej kolejności to równanie w ogóle zamienię stronami, ponieważ my szukamy H C i zależy mi na tym, żeby nasza szukana wielkość była po lewej stronie równania. No i teraz obustronnie ja dzielę wszystko przez dwie trzecie x. Tak naprawdę ja tutaj mogłabym zapisać, że dzielę wszystko przez dwa x nad trzy. W związku z powyższym h na c będzie równe dwa razy, no właśnie nie dwa c, tylko dwa x, to się, no właśnie nie równa się. I teraz uwaga, tutaj jest bardzo ważna sprawa. Ja zapisałam, że ja dzielę obustronnie przez dwa x nad trzy. Natomiast dzielenie to jest dokładnie to samo, co mnożenie przez odwrotność. W związku z powyższym zapisuję tutaj, że mnożę przez trzy nad dwa x. To oznacza, że wysokość opuszczona z wierzchołka C, ona będzie równa sześć x nad dwa x, czyli H C będzie równe po prostu liczbie trzy. I to jest nasza odpowiedź. I tutaj zaznaczamy odpowiedź C.